Nazywam się Anna Cabaj, jestem mamą Łukasza, chłopca chorego na wrodzoną łamliwość kości typu piątego, typu, który jest nierozpoznany w Polsce. Łukasz jest jednym z czterdziestu siedmiu pacjentów na świecie, jedyny przypadek w Polsce. Chłopiec ma za sobą trzydzieści dziewięć złamań kości, czternaście złamań kręgosłupa. Syna przetransportowałam należąco do Stanów Zjednoczonych w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie w Polsce nie dano mu żadnej nadziei. Dziecko leżało, nie chodziło. Podawane były duże dawki morfiny. Kręgi, które się obniżały, miażdżyły się wzajemnie, powodując do tego silny ból. Mój syn w przeciągu dwóch miesięcy w klinice w Wilmington został postawiony na nogi. Wrócił o własnych siłach. Natomiast kolejny etap leczenia to operacja kręgosłupa. Konieczna operacja, ponieważ jego kręgosłup okręca się wokoło własnej osi, wykręca mu miednicę. I powiem Państwu tak, że jeżeli do tej operacji nie dojdzie Łukasz, wróci na wózek, wróci na łóżko. Proszę Państwa, co ja mam powiedzieć synowi? Postawiłam Cię, dziecko, na nogi. Zbierałam dla Ciebie środki finansowe, żebyś, żebyś stanął na tych nogach. A w tej chwili, w każdej chwili może strzelić kręgosłup i przerwać rdzeń kręgowy. Mój syn pyta mnie, mamo, zbieraliśmy na operację. Tak, synu, niewiele brakuje. Nie wiem, co mam dziecku powiedzieć.
Ile macie Państwo czasu?
Maksymalnie trzy tygodnie. Wylatujemy teraz we wtorek.
Mhm.
E, I lecimy.
I potrzeba ile pieniążków?
W tej chwili potrzeba nam jeszcze pięćset pięćdziesiąt tysięcy. Uzbieraliśmy,
I macie praktycznie trzy tygodnie na zebranie tych pięciuset tysięcy, tak?
tak, zebraliśmy, e, prawie dwieście tysięcy, ale zostały one przeznaczone na wlewy dożylne, które są zapłacone, wyniosły one czterdzieści osiem tysięcy dolarów. I te wlewy będą podawane synowi od środy, czy bodajże od czwartku na wzmocnienie kości. Dopiero po tych wlewach musimy odczekać z jakieś dwa, trzy tygodnie, te kości się zaczną wzmacniać i dopiero wtedy mogą lekarze przystąpić do, do założenia, e, jakichś tam metalo-, metalowych blaszek. E, Łukasza kręgosłup nie będzie się tak okręcał, będzie stymulowany na pilota. To jest już naprawdę bardzo wysoka technika, jeżeli chodzi o medycynę w Stanach. Ale to wszystko po prostu kosztuje.
A proszę powiedzieć, e, gdzie są prowadzone zbiórki?
Zbiórki prowadzone są na portalu Siepomaga, prowadzone są na stronie Fundacji Kruche Dzieci, na, również na portalu pomagam kropka p l. Prosimy o udostępnianie tych zbiórek, bo zdajemy sobie sprawę, że jeżeli ktoś nie może spłacić, a jeżeli udostępni, to też nam pomaga, bo to idzie dalej w świat.
Zostało bardzo mało czasu, aby uzbierać na operację kręgosłupa, która odbędzie się w Stanach Zjednoczonych. Jest to niezbędna operacja, abym mógł z powrotem chodzić.
I co, Łukasz, prosisz wszystkich o wsparcie, tak?
Tak, proszę wszystkich o wsparcie, o, o
Każda złotówka po prostu się liczy, prawda?
tak.